Śpimy, lecimy. Dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj robimy sobie stal. Nic sobie nie dograłem poza kamerą, więc jesteśmy tam, gdzie byliśmy. Czyli na pięknym wschodzie lub zachodzie słońca. Raczej wschodzie. I teraz tak, to jaka to była rozkmina? To była rozkmina. Jesteśmy dociągnięty. Żelastwo, żelastwo, żelastwo i jeden wungiel. Czyli, czyli tak, mieliśmy sto dwadzieścia razy trzy, to jest trzysta sześćdziesiąt. trzysta sześćdziesiąt na czterdzieści pięć to jest osiem, osiem stalowni, czyli osiem odlewni. osiem. Do tego potrzebujemy ramki, wirniki. Aha, wirników jeszcze nie mam. To wróć. Mm. <laughs> A z tego mamy ramki. Czyli musimy jeszcze sobie wirniki ogarnąć, produkcję. Za chwilę będzie koniec świata. Pam, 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 pam. Tu jeszcze coś mamy chyba. Jakieś resztki zostały. Ale to jest wszystko. <clears throat> Więc musimy sobie jeszcze dokoptować tutaj produkcję wirników. A wirniki zrobimy z... Z czego zrobimy wirniki, moi drodzy? Z żelastwa, nie? Czyli musimy wykorzystać jedno źródełko. A, to są śruby i pręty. No to zaje, zaje fajnie. Czyli zrobimy sobie tematycznie, tak jak tu robiliśmy. Czyli weźmiemy sobie jedną nitkę, zrobimy z tego hutę, a potem podzielimy to na poszczególne elementy i gdzieś tu sobie dopakujemy. Może w tę stronę teraz. Czekajcie, czekajcie, żeby tu się nie popaćkać. To jest w ogóle główna linia. Główna linia prądowa, jeśli się nie mylę. Jak ją wytnę, to się co wydarzy?
Nic? <clears throat> What? Czemu się nic nie wydarzyło? Hmm. Gdzie ja się kurna wpiąłem teraz? Aha, bo to było wyjście z tego. Dobra, okej, no to fajnie. Czyli to możemy sobie wywalić. My szliśmy chyba tutaj z elektrowni. Tędy na pewno nie szliśmy. Szliśmy chyba tędy, tak. Tędy, dobra, okej. Ale nie mogliśmy tędy iść. Ale jaja. A, bo ja działam na tej, wiem czemu. To zaczęły te działać. Kurde. Tak, przecież na biomasie to wszystko teraz lata. Ale to dobrze, to ja sobie tutaj niech chwilę się porobi. Ja sobie tutaj wyrównam. Wyrównam, wyprostuję, wyrównam. Tak jest. Pyk, pyk. Siup, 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 siup. Dobra, czyli my możemy sobie teraz... Tylko czemu to działa? Czyli stamtąd jeszcze puściłem, dobra.
Here we are, a million stars floating over our heads.
Pewnie stąd jeszcze.
Beating hearts,
Czyli to jest graniczny słup.
enough to forget.
Dobra, to go przeniesiemy na górę. By tu nie było burdelu zaraz z kablami. <clears throat> Jak to mówi klasyk, ale tu widzę jeden wielki burdel. Czy jakoś tak to było? Ła. No, żyjesz?
O, jakoś tak. Dobra, i teraz to zrobimy, żeby było równo. To z tym, to z tym. To by, czekaj, czy to by się dało wyrównać?
Flying free, leave our worries below. Safe and sound, no one around. Say the word and we'll go. Baby, that's all. We all go dancing down.
To już sięga na ten
Paradise is found. Shaking
beton. Się skończył. Tak, to weźmiemy z tej. Z tej betoniarni coś tu wyciągniemy jeszcze. A to nie działa, no już. Czyli się wysypało, dobra. Czyli to też trzeba spiąć na razie. Tutaj puścimy tu. Cyk, to powinno ruszyć. Ruszyło? Ruszyło, dobra. Czyli został nam tylko jeszcze tutaj. No dobra. Yy, to, czekaj, jeszcze prąd, tak? Się tu spieli. Dobra, to będzie dotąd i tak. A to już są... Musimy teraz tą fabryczkę podpiąć. Zepniemy z tym. Pyk. Pyk. O, teraz mamy full. To jest. Działa.
No to wyżarło. A. No ale dobrze, pozbyłem się przynajmniej tej solidnej biomasy. Czyli teraz tak. Tu, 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 tu byśmy musieli zrobić ściankę chyba tak o. Tak, żebyśmy tu złapali jakiś kształt. Tak myślę. Tak. Tak. To zrobimy bramę. No i G G. Też jakąś bramkę. No ze dwie nawet. Ścianka. Dobra, przynajmniej na razie tu będzie graniczny. Graniczny murek. Dobra, czyli tak, tu betoniarnię to możemy tylko dokładać. Więc my sobie pociągniemy tu i tu trzeba zjechać. I tu trzeba zjechać na cztery huty. Wróć na piece. Dobra.
Dobra. <clears throat> Tu trzeba jakoś tak fajnie puścić jedną nitkę z tego. Weźmy na przykład pierwszą z brzegu. Um, jakoś fajnie, jakoś fajnie. Tu by na przykład zrobił podnościk, puścimy tutaj jakoś tak. Czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery. Będzie? Będzie. Cztery, czekaj, to jest tu. Kurde, myślę, że to szczur idzie. No to ptoszek. Czyli tu, tu. Tu na kratce jest z tej strony. Czyli z tej strony, czyli z tej strony. Tak czy tak? Tak chyba będzie. Dwa, trzy, cztery. Ech, kurde, jak trafiłem. Trafiłem, czyli teraz tak na cztery. Tu można by było to okienko wykorzystać. Damy tutaj dwa, trzy, cztery. Yy. Okej. Mm. Czekaj, to dobrze jest? Dobrze. Prawda? Nie, źle jest. To jest tak i tak. O, teraz będzie dobrze. O, większy kąt musiał być. Teraz jest prosto. I teraz tak.
Czekaj, wejdziemy do góry. Stój. Tak. Teraz tutaj damy windę. Chyba tak. O kurde, zajebiście. Ale będzie szpaghetti, jak ta lala. Right. To się robi, to się robi. Łącznik, łącznik, łącznik. Tak. Łącznik. Dobrze. No i teraz tak. Potrzebujemy teraz montera najpierw. Czekaj, postawimy montera. Zobaczę tą reckę. dwadzieścia prętów i sto śrub. sto śrub na jedno. Czyli jakbym chciał zmieścić na dwa, to musiał mieć dwieście. To słabo. Nie mam takiej przepustowości.
Na razie zrobimy sobie na raz. Robimy taką mikrofabrykę. Do rozbudowy oczywiście. Czyli byśmy dali może w ten sposób, że tak tu damy. Tu by szły konstruktory. Blisko, kurczę. Dobra. Będziemy myśleć później, co z tym zrobić. Yy, pręty, pręty. Pręty. Ile tam było tych prętów? dwadzieścia, czyli dwa razy. Ty. Dobra, a tutaj by potrzebne były śrubeczki. I tych śrubeczków potrzebujemy sześćdziesiąt. Ejdź. Nie, stówę. U. Dobra, czyli dwa, dwa konstruktory w tą stronę. Mhm. Dobra, może być. Czyli śrubka. Yy, nie to, nie to, nie to, kolego. Rozwiń. Śrubka. Śrubka jest. Czyli tutaj mamy dwadzieścia pięć i trzydzieści, pięćdziesiąt pięć. Czyli możemy podwoić spokojnie, jak tylko będziemy mogli, mieli możliwości. Czyli musimy zrobić tak. Musimy zrobić tak. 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 Cyk, cyk. Jakiś prąd jeszcze.
And what I would give to forget. And I don't wanna wait, I don't wanna waste more time standing on the edge, watching stars as they pass by. What I would give to forget, and I just wanna feel again. Mm, I just wanna feel again. No, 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 no. And I just wanna feel again.
Mhm. Dobra. Teraz dodajmy tu prądu. W ten sposób. I teraz tak, czyli tu będziemy mieli łącznik.
Eyes closed in the fast lane, burn slow but stronger than a hurricane. I would give it all, I would give it away.
Dobra. I tu pewnie sobie dołożymy, więc zrobimy gdzieś tutaj może. Robimy tak jak tam chyba. Tak, na siódemce, elegancko. Czekaj, to trzeba będzie to zrobić tak szarpie. Czyżby GeForce Now nie dawał rady?